Każdy z nas jest inny. Mieszkamy rozsiani po całej Polsce i wszystkich częściach świata, ale słowa Jana Pawła drugiego Solidarność to jeden i drugi, a skoro brzemię, to brzemię niesione razem we wspólnocie. A więc nigdy jeden przeciwko drugiemu, jedni przeciwko drugim. Są dla nas zawsze aktualne i bliskie naszym sercom. Polacy to bardzo solidarny naród. Jak daleko możemy sięgnąć w historię Polski i Polaków, tak wszędzie możemy zobaczyć tą solidarność. Nie tylko w stosunkach między sobą, ale i w stosunkach do innych narodów. Cofnijmy się w naszej historii do lat wcześniejszych, do bardzo trudnych okresów naszej historii, niemniej okresów, gdzie ta solidarność być może była widoczna jeszcze bardziej. Tak było kiedyś, a dziś, dziś solidarność wygląda nieco inaczej, ale nadal jesteśmy gotowi, aby sobie pomagać i dbać o siebie. W tę solidarność ogromny wkład dają nie tylko Polacy mieszkający w naszym kraju, ale i także Polonia na całym świecie. Tak było od zawsze. Dzisiaj także my, jako Polonia Amerykańska, solidaryzujemy się z Polakami w kraju i poza jego granicami. Bo chociaż granice Polski zmieniły się i obecnie przebiegają inaczej niż kiedyś, to Polacy nadal tam mieszkają i często potrzebują naszej pomocy. Chciałbym tu przedstawić Państwu chociaż kilka organizacji, które czynnie pomagają naszym rodakom bez względu na fakt, gdzie oni zamieszkują. Jedną z takich organizacji jest Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych koło Chicago. To organizacja, która poprzez swoją działalność uczy i wychowuje młode pokolenia Polaków, organizując spotkania historyczne z kombatantami i historykami, ale organizuje również różne akcje charytatywne z pomocą dla Polaków i Polonii, szczególnie tej na dawnych Kresach Polskich. Rozmawiam dla Państwa z panem Zbigniewem Kwapiszem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
W tym roku po raz szósty żołnie- Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych koło Chicago organizuje zbiórkę dla Polaków na Kresach. Zbieracie pieniądze, yy, środki czystości i różne inne rzeczy, żeby pomóc tym ludziom i przesyłacie je do nich bezpośrednio. Jaka jest reakcja tych ludzi?
Tak, rzeczywiście w tym roku Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych koło Chicago po raz szósty prowadzi zbiórkę w ramach, Pola-, w ramach akcji Polacy w Chicago Polakom na Kresach. Cóż ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o, o samą zbiórkę, to ona dociera bezpośrednio do ludzi, którzy potrzebują pomocy, ale przede wszystkim dociera do ośrodków kultury polskiej, które mieszczą się przede wszystkim przy parafiach, kościołach polskich, jak też do organizacji, które pomagają Polakom. Polakom tam na terenach byłej, Kresach Polski, byłej Polskiej, drugiej Rzeczpospolitej. Mianowicie, jak każdemu wiadomo, są to tereny, które w tej chwili są, stanowią państwa jak Litwa, Białoruś czy Ukraina. Ponadto, jeżeli chodzi o samą pomoc, to nowatorskim, nowatorstwem jest w ostatnim okresie czasu, że nawiązaliśmy współpracę w ramach pomocy bezpośredniej z księdzem katolickim Janem Radojem w Pawłodarze, to jest na Kazachstanie, tam gdzie on w parafii Świętej Teresy opiekuje się Polakami, którzy zostali po okresie zesłania na, na te tereny w momencie, kiedy Polacy byli deportowani na Syberię czy w inne regiony tej nieludzkiej ziemi. Ponadto, cóż mogę jeszcze dodać od, od siebie? No, pomoc ta dociera w większości do rodzin, które tam zostały po, po okresie, kiedy powiedzmy Polacy, ci, którzy nie mogli powiedzmy opuścić terenów po sowieckich i wchłonęła ich ta nieludzka ziemia. Poza tym pomoc dociera również do kombatantów. Konkretnie mam na myśli Białoruś, tam gdzie jest, przetrwało koło żołnierzy Armii Krajowej, którym opiekuje się i prezesuje pani pułkownik Weronika Sebastianowicz. To tak po, pokrótce byłoby. Poza tym mogę powiedzieć tylko tyle, że to jest jedna z płaszczyzn naszej działalności, jeżeli chodzi o tamte tereny. Sama akcja pomocy Polakom na ziemiach wschodnich nie jest czymś nowym, jeżeli chodzi o nasze wykonanie, bo już w okresie wcześniejszym miały miejsce takie, powiedzmy, projekty. Podam tu konkretne przykłady. Chodzi tu na przykład o osobę pani Marii Loryś, która od lat siedemdziesiątych w zupełności, praktycznie biorąc całkowicie, zaangażowała się w pomoc dla Polaków tam na Kresach. Drugim przykładem może być pułkownik Piotr Harsaj. To jest, to jest były szef sztabu piątej Brygady Wileńskiej w ramach składu piątej Dywizji Kresowej.
z drugiego Korpusu Polskiego, czy też oficer Narodowych Sił Zbrojnych Władysław Kołaciński, były dowódca Brygady Jasnogórskiej, który oprócz pomocy materialnej typu zbieranie, powiedzmy, pomocy materialnej typu paczki, inne rzeczy, również w ramach własnej inicjatywy wykształcił czternastu katolickich księży. To tak ogólnie można było powiedzieć. Cóż mogę powiedzieć? Myślę, że akcja ta będzie się dalej rozwijać i będzie ona w miarę potrzeby trafiała w, bezpośrednio w, do osób lub instytucji, które potrzebują wsparcia. Nadmieniam również, że pomoc ta trafia również do jedynej polskiej rozgłośni radiowej we Lwowie, którą prowadzi Maria Pysz. To, to tyle mógłbym powiedzieć na ten temat.
Dziękuję. E, czy pan y, mógłby się ze mną zgodzić, że solidarność Polaków na całym świecie to fundament naszego patriotyzmu?
Tak, na pewno to jest fundament patriotyzmu, a ściślej mówiąc jest to jeden z głównych filarów, dlatego że no, sama solidarność jako sama w sobie jest to określenie jako główna cnota moralna, prawda? Ona powinna w zasadzie przyświecać każdemu człowiekowi w jego pracy, życiu, działalności na styku, powiedzmy, Polacy, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. A poza tym, no to cóż mogę powiedzieć, Solidarność to nazwa, która kojarzy się z czym? No z niezależnym, z samorządnym związkiem zawodowym, prawda? To jest najbardziej istotne. Między innymi w tym okresie właśnie, tu właśnie z Chicago bardzo dużo pomocy trafiała do ludzi tam w Polsce w tym ciężkim i trudnym czasie naszej historii.
Bardzo serdecznie dziękuję. Innego typu organizacjami pomagającymi Polakom i Polonii są fundacje charytatywne. Jest ich bardzo wiele, ale wspomnę dwie: Dar Serca i You Can Be My Angel. Są to organizacje, które pomagają chorym dzieciom z Chicago, ale przede wszystkim z Polski, finansując trudne i bardzo drogie operacje oraz leczenia i rehabilitację tu w Stanach Zjednoczonych. Takich dużych organizacji polonijnych jest cała masa, ale przecież każdy z nas indywidualnie pomaga swoim bliskim, będąc w U S A. Za pomocą specjalnych agencji polonijnych wysyłamy całe megatony paczek i około miliarda dolarów rocznie w gotówce do Polski. To również jest dowodem solidarności i olbrzymiej pomocy naszym rodakom. Teraz chciałbym opowiedzieć Państwu o zupełnie innej organizacji, która solidaryzuje ogrom polskiej młodzieży na całym świecie. Jest to Fundacja Świat na Tak, czyli między innymi organizator konkursu Być Polakiem. Fundacja ta, której prezesem zarządu jest pani poseł Joanna Fabisiak, od jedenastu lat organizuje ten konkurs, w którym mogą brać udział dzieci i młodzież z całego świata. Jest to wspaniała inicjatywa, która łączy polską młodzież z całego świata i przybliża jej odległą ojczyznę. Co roku kilkadziesiąt osób spotyka się razem, poznaje i uczy się naszej historii.
Dzięki temu uczestnicy mogą zawiązywać długotrwałe przyjaźnie i mogąc często pomagać sobie w różnych miejscach świata. Wszystkie te organizacje i akcje, które są tworzone, żeby nam pokazać dziś, że nie jesteśmy sami, że jest gdzieś ktoś, kto o nas myśli i że może nam pomóc, często w sytuacjach, w których nie możemy się odnaleźć lub sobie poradzić. Tak wygląda dzisiejsza solidarność. Jak dobrze, że jest!